Witam w nowym odcinku, a dzisiaj będzie akcja przycinania drzewek owocowych. Znaczy to już są takie drzewa owocowe, dwie jabłonki u sąsiada. Do mnie poprosił, żebym mu przyciął. Więc co, zabieram cały sprzęt. Akumulator, drugi w pilarce, sekator i wysięgnik. I idę. Pewnie wszystko sekatorem pójdzie, bo tam nie ma grubych jakichś tych. Będzie ostry test dzisiaj z sekatora. Zobaczymy, czy, czy będzie dało radę. I ile wytrzyma. Czy da się przyciąć takie jedno duże drzewo na jednym akumulatorze? Czy raczej nie. To ma akumulator trzy ampery. W pilarce jest cztery. Ładowany w ogóle? Czy nie? No, jest full. Sprzęt zabrałem i idę. Tu są moi pacjenci dzisiejsi. Jedna jabłonka i druga. Ta troszkę większa. A ta taka, no, nie no, jednak grube są te patyki. Większość pilarką będzie trzeba ciąć. Ale jakoś dam radę. No to działamy. Sąsiad drabinę przyniósł. O, może bym ją troszkę wydłużył. Chociaż kawałek. O, i teraz może będę wchodził. Jakoś tak krzywo mi tu jest. Dobra, może nie spadnę. I tniemy. Ach, daję radę. O, ale tu zarosło troszkę. Zobaczę, co ten sekator warty. Czy da radę takie całe drzewo przyciąć? Czy jednak nie? O, takie grube nawet daje radę. Dobra, nie jest źle. Troszkę wieje. Ale szybko to idzie takim sekatorem. Szybciej niż pilarką. Musiałem sprawdzić ujęcie, czy się dobrze nagrywa. Ale widzę, że dobrze. Więc można ciąć dalej. To zostawimy.
No dzisiaj troszkę zimno jest. Ciekawe, ile ten akumulator wytrzyma. dwa ampery. O, chociaż mam na czym sprzęt testować. Ja nie mam aż takich dużych jabłonek, żeby przetestować ten sekator. Dobrze, że sąsiad się zapytał, czy mu to zrobię. To chociaż przetestuję, zobaczycie, jak to naprawdę tnie. O, to już za grube. To już nie dam rady. Ale te cieńsze jeszcze tutaj przytnę. Przydałoby się na jakimś sznurku to trzymać, żeby to nie spadło. A może się nic nie stanie, jak spadnie. O, kurna, mać, drabina leci. O, te jabłka są dobre. Te jabłka mam nawet w piwnicy jeszcze chyba kilka sztuk. I cały czas, kurde, zielone. Jest bardzo dobre. Chciałem właśnie przetestować, czy one wytrzymają w piwnicy, czy jednak nie. Ale dają radę. A, takie grube daje radę. Zobaczymy do kiedy. O, dobra, też nie będę męczył tego sekatora. Ale takie, no. Kurczę, ile to może być? Z trzy centymetry? Daje radę przeciąć. Jest nieźle. No to jest, to jest większe od tamtej. Będzie troszkę więcej roboty. Ale te grubsze to zaraz pilarką wezmę. Poobcinam. Będę sekatora męczył tutaj. Na tym grubym. Cały czas sto procent baterii. O, dało radę. Kurde, myślałem, że nie da rady. Tylko żeby to nic nie zepsuć. O, mogę sobie tu wyjść. O. Teraz luks.
Ja no, większość widzę pójdzie sekatorem. A resztę pilarką się dotnie i tyle. Pasowałby wysięgnik. No jakbym wysięgnik założył, to praktycznie wszystko z drzewa wyciął. Nie musiałbym drabiny przynosić. O, tam jest ta jabłonka, nie wiem czy ją widać. Kurna, jakaś gałąź mi się tu zaczepiła. Za czapkę. O, tam jest ta jabłonka, którą ostatnio robiłem. A dzisiaj tutaj. To są prawdziwe testy. To, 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 to zawadza. O! Jakieś przymarznięte. Trzeba... Nie wolno samą końcówką ciąć. Czy to tak było? A nie, tak było, myślałem, że to się złamało teraz. Nie wolno ciąć samą końcówką, tylko jak najbliżej tutaj środka. Wtedy fajnie idzie. No jak podepchać. To niepotrzebne całkiem jest, to można wyciąć. Nie no, ja widzę, że ja tu chyba wszystko z drzewa dam radę obciąć. Dobra, wziąłem pilarkę, bo te grubsze trzeba troszkę poprzecinać. O, jak najbliżej przycinać. Dobra.
Jak to obciąć? Ani z tej, ani z tej. No, sąsiad był, ale poszedł, coś tam robi. Przy swojej sześćdziesiątce przerobionej na koparkę. Dobra, ile mogłem, to obrobiłem bez drabiny. A teraz co pościągam? Teraz tutaj dołem się zajmę. Później wezmę drabinę i resztę. Sekator ma sto czterdzieści jeden cięć, dziewięćdziesiąt pięć procent baterii. To i tak dobrze, bo jest zimno. A na zimnie akumulatory słabo wytrzymują. E, no fajnie idzie. Sekatorem takim ręcznym to kurde, to by ręce bolały. Jak nie wiem. A tym to jest luks. Jeszcze jabłka. O, gałęzie lecą. Kurwa. Dobra, resztę pilarką. Te grubsze. Właśnie jak najbliżej trzeba tego drzewa. Bo wtedy już nie odbiją te wilki. O kur... ała. Teraz dostałem po łepetynie.
O, tak ma być przycięte. Ma być troszkę taki dołek. Bo jak zostawicie, nie wiem, źle obcięte, o, tak o na przykład, to wilk z powrotem wyrośnie, a jak jest dołek, to drzewo zdąży to zalepić. Dobra, został mi ostatni konar na tej jabłoni. Myślałem, że jest więcej cięć, a on się za każdym razem wyłącza po kilku minutach i się zeruje. A cięć już było naprawdę dużo. dziewięćdziesiąt jeden procent baterii jest. Czyli dziewięć procent dopiero mi wzięło. Bardzo malutko. Tutaj ostatni konar. I idę na tamtą. Tamta już całkiem malutka taka jest. O, jak ładnie wygląda. Super teraz. Jabłoneczka. A sekator luks, naprawdę. To przytniemy tu. To utniemy. Nawet takie grube tnie. Tylko boję się takie fest grube ciąć, bo nie chcę tu coś zepsuć, kurde. To utniemy. O, jeszcze tutaj ciach. To, to można wyciąć. Tutaj skrócić. To wyciąć. To skrócić. Albo wyciąć całkiem. To, to skróćmy. To wytnijmy. O, sąsiad odpalił sześćdziesiątkę z turem. Kurde, kocisko jakby miał taką sześćdziesiątkę z turem, to by festy to nie ładował. A kupili sobie Avanta. sześćdziesiątka z turem to dobra rzecz. I nawet jeszcze z tym, z łyżką z taką z przodu. Mi tam trzeba będzie podwórze wyrównać, bo będę jeszcze równał. To kurde, idę do sąsiada, sześćdziesiątka z turem, czy tam z łyżką i robota będzie szła. Kurde, jak ja tam dosięgnę? Nie dosięgnę. A nie chce mi się schodzić i drabiny przestawiać. Może nie spadnę. Jak spadnę, to nie będzie odcinka.
Dobra. Całe drzewo przycięte. Tu mogę skrócić. O. Dobra. Tu zostawiłem, żeby tu się rozkrzyczyło i tu poszło. I tu, i tu. Dobra, wszystko. Tyle w temacie. Tutaj jeszcze jedna cienka. O. Idę na drugą. O kurde, jeszcze spadnę na koniec. dziewięćdziesiąt procent. dziesięć procent na jedną jabłoń. Kurde. Czyli dziesięć takich jabłoń można opierdzielić na akumulatorze dwa ampery. Dobra, tu sobie to zaczniemy od dołu, żeby nam się tu nic nie wieszało. A on tu odbija z dołu. Ta jest dobra, ta jest bardzo wczesna jabłoń. Ono, tutaj jabłka zaczynają być dobre, jak zaczynają się żniwa. Czyli koniec lipca. Takie ogromne są, takie soczyste te jabłka. O, jedzie sąsiad z sześćdziesiątką z turem. O, takie grube badylarze tnie. To by może zostawił, kurczę, to jedno. Tylko ją lekko przyciąć. I ona niech sobie rośnie. W razie jakby ktoś chciał wyjść na jabłoń, to się tutaj chyci. Dobra, wchodzę na drugą. O, ale tu gęsto. No. O, teraz wiatr, kurna, w oczy wieje. A troty razem z wiatrem. Hu, hu, hu. No, myślałem, że to będzie lepsza. Tu żeby się dostać, kurna, mi kamerka spadnie. A tu prosto w oczy wieje. Kurwa. O. O, dobra. Mogę się tu poruszyć teraz jakoś. Tfu! Wszędzie troty. O, teraz jestem powyżej pilarki. Chociaż troty nie będą na mnie lecieć. O, ale badylarze! Ale coś by tu zostawił, nie ma tu co wszystkiego wycinać. Tego grubasa całego utnę.
Kurde, ja tu mówię rachu ciechu i po strachu. Szybko pójdzie. A, to nie będzie tak prosto. Z sekatora chociaż troty nie lecą. Jak z pilarki. Dobra, nie ma co tu tak wszystkiego ciąć. Trzeba troszkę ją roztegować, żeby się rozrosło. To by pasowało całkiem tu upierdzielić. To wszystko. Jeszcze jedno. Ja bym to tak zostawił. Gdzie to poleciało? Tam. Są jeszcze dwa. To i to. Tutaj. Kurwa. O, Polecisz czy nie polecisz? Polecisz. Jeszcze to. O, to bym tak zostawił. Druga jabłoń przycięta. Tam zostawiłem kilka takich, żeby się troszkę w tą stronę rozrosło, bo tu w ogóle gałęzi nie ma. Taka kubka tutaj. Co tam piesek? Wystałeś się, wymazłeś się, tak zimno. Dwie jabłonki przycięte. Jeszcze tak. Wiśnia i śliwka do przycięcia. Teraz śliwa. Nie, jak wściekłe. No troszkę trzeba ją tutaj przyciąć. Nie ma co. Troszkę tu za gęsto. I to bardzo. Tu maszyna porządna. O, talerzówka. Czy jak to zwał? O, jakoś to idzie. Jeszcze tylko tam później. Yy, co to jest? Jesion czy lipa? Jeszcze parę gałązek tam, które opierają się o blachę.
I tyle w sumie roboty u sąsiada. Dobra, wszystko ogarnięte. Wezmę sobie kilka zrazów. Z tego chyba dwa i z tamtego jedno. No wysięgnik się dzisiaj nie przydał, bo wszystko było praktycznie na miejscu. No sobie o takie zrazy wezmę. Aha, ile procent? siedemdziesiąt osiem procent baterii zostało. A w pilarce? W pilarce dwie kreski. Tutaj pokażę, bo tutaj jest trzy kreski. Dobra, wezmę sobie zrazy i uciekam do domu. Wezmę sobie dwa, może jeszcze jeden. O. Trzy. No i co, robota na dzisiaj skończona. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.